Malowónô rozegrancjô. Na łące kòle lasa zymk i lato przërôczëlë na bal pannë kwiatë. Rôczbã dostelë téż kawalerze, jedny szlë pòmału, drëdżi chiże. Pierszô przëleca biôłô pòcniszka, w nórcëkù sadła, cëchò jak mëszka. Marzebiónczi z lëstinkama błësniłë sã żôłtima broszkama. Widzałé majewé lasné zwónczi trzimałë sã czësto z bërkù łączi. Z żëta wëkùkiwałë mòdroczi, pòdkôrbiałë je czerwioné maczi. W złotëch czepùlinkach pòkrãtniczi, a za nima gnałë òchwatniczi. Jak wiater zwieją zagrôł do tuńca, kwiatë rëgnãłë na wëwijóńce. Słuńce òtemkło gãbã z redoscë. Jaż do rena bawilë sã gòsce.